Witam, witam, zapraszam na mój kanał, subujcie, udostępniajcie, tak mówiłem widzowie. Tym więcej dzisiaj subu będzie na kanale, tym dzisiaj odpalę po pracy streama. Jak zobaczę wasze efekty, odpalę, jak nie będzie, łobaben nie będzie tego typu. Słuchajcie widzowie, Kikut próbuje się do mnie dodzwonić, tego typu, bo biedny wystraszył się tego, że po pierwsze powiedziałem, że Mary zastrzegła kartę do bankomatu, że nie ma jak wypłacić sobie pieniążków tego typu. Kikut się obsrał totalnie, widzowie. Mówiłem, że Kikut mądry do momentu, a teraz pizdą na głowie jest tego typu. Niech Kikut zapierdala do roboty, a nie będzie do mnie dzwonić się prosić o pożyczenie mu pieniędzy. Widzowie, powiem wam tak krótko. Nigdy w życiu frajerowi bym nie pożyczył. Od tego zacznę, widzowie. Kikut niech zapierdala do roboty. Taki mądry był, niech wypierdala do roboty. Tego typu. Z tym Kikutem, widzowie. Zobaczymy, no powiem wam widzowie, że śmiech na sali. Kikut obsrał gacia, majteczki czerwone <laughs> tego typu i nie wie co zrobić, widzowie, tego typu. Obsrał dupę tego typu. Kikut jest zniszczony od środka tego typu. I teraz próbuje się zadzwonić, pitoli od rzeczy tego typu, tak się mądrował, tylko nie zapomniał. O jednym zapomniał, że dostęp do konta nie będzie miał, czyli karta zastrzeżona. W H H, tego typu. Kikut może wypierdalać do roboty teraz. Tego typu. Prosto, widzę, trzeba po prostu Freya niszczy z każdej strony. Wy widzowie, wiem, że zniszczyliście jego, wytępiliście jego. Sam zasłużył Kikit, Kikut, widzowie, do tego, żeby ludzie jego zniszczyli od środka i niszczą, tępią jego, tego typu. Zjedli jego, widzowie. Ludzie dali mu wyrok tego typu. Nie dziwię się za te jego wyczyny, które wami kręci ile wlezie. Jak się mówi widzowie, zemsta jest słodka. Jak się mówi, słodka jak chuj. Kikut jest przegranym Kikutem. Niech wypierdala do roboty tego typu. A wy widzowie, do wieczora się widzimy, jak zasubujecie, bo jak nie, to nie będzie z tym krótko na temat. Trzymajcie się, będź tego typu.